Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Tytani, tom pierwszy ze świata bestii. Tak, świat bestii. No powiem Wam szczerze, lekkość czytania tej pozycji ponownie utwierdziła mnie w przekonaniu, że Tom Taylor naprawdę robi rewelacyjną robotę, jeżeli mówimy o jego scenariusze. Naprawdę, no, lubię gościa. A jeszcze dodatkowo Nicola Scott, Ivan Reis i Annette Kwok, chyba tak powinienem wymówić, w ogóle nieznana mi postać w tym wypadku, odpowiadała za też właśnie rysunki i nie tylko, które tutaj widzimy. Sam komiks oczywiście Egmont, bo to on wydaje pozycję ze świata DC. Tak się nam prezentuje. Jest to format zeszytowy, tak jak wspomniałem, pierwszy tom, który kosztuje w cenie okładkowej 89,99. Możemy sobie zobaczyć opis, gdybyśmy chcieli, a tutaj mamy oczywiście informację o tomie drugim. Jest to oczywiście miękka oprawa ze skrzydełkami, jak widzimy. Nie ma żadnych dodatków, natomiast no, jest to względnie całkiem spory grubasek. I powiem Wam szczerze, kurczę, no nie będę ukrywał, zawsze Liga Sprawiedliwości gdzieś była tym takim motorem napędowym w moim wypadku, jeżeli mówimy o te łączenie swoich sił superbohaterskich, a nastoletni Tytani gdzieś zawsze byli troszeczkę w cieniu. Ale tu, kiedy muszą przejąć pałeczkę właśnie, gdzie te wydarzenia po tym mrocznym kryzysie są tutaj kontynuowane, naprawdę sprawdza się to względnie dobrze i żeby nie powiedzieć bardzo dobrze, bo historia zaczyna się no, tragicznie. Taki mały spoiler, Flash, Wally zostaje zamordowany. Jak to jest możliwe, że gość, który jest szybszy od kul, zostaje zamordowany? No właśnie, i tutaj jest taka zagwozdka dla Was. Pomyślcie, dlaczego tak się mogło stać i spróbujcie wyciągnąć z tego wnioski. Ja natomiast powiem Wam, że to, w jaki sposób fabuła jest prowadzona, to, w jaki sposób Nightwing przejmuje władzę, jeżeli możemy tak mówić, albo bardziej słowo przywództwo będzie tutaj odpowiednie, jest no, na poziomie. Czuć w nim ducha Batmana, który zawsze gdzieś twardo stąpał po ziemi i właśnie wszystkim tym, że tak powiem, dowodził. Tutaj oczywiście pojawia się zły, no bo jeżeli mamy bohaterów, mamy też i tych antybohaterów. Jest pewien zły, nie chcę wam zdradzać, kim on jest, ale uwierzcie mi lub nie, to Starro będzie tutaj w pewnym sensie bardzo istotnym elementem fabuły łączącym tych dobrych z tymi złymi. Sama historia, mówię, gna całkiem dobrze do przodu, nie że jest słaba, czyta się to po prostu sprawnie. Taylor naprawdę fajnie, uważam, kontroluje całe to tempo, a rysunki Może nie będą moimi ulubionymi, ale jak sami widzimy, naprawdę prezentują się no, na całkiem wysokim poziomie i ten styl, który tutaj dostajemy oraz formę tego, w jaki sposób zostało pokolorowane, jest akceptowalny. Bardzo mi się podoba na pewno tutaj postać Raven, która została troszeczkę odmieniona. Zostały jej skrócone włosy, nabrały kształtu i przede wszystkim koloru różowego. Oryginalny, ale powiem szczerze, że ten nowy design, ten nowy image tejże bohaterki naprawdę mi się tutaj podoba. Poruszane są tutaj też różne kwestie, tak jak choćby nawet tych wątków miłosnych związanych pomiędzy właśnie przede wszystkim tutaj Beast Boyem a Raven, które ewoluują, które jeszcze bardziej są takie na swój sposób trochę dorosłe i odważne. I nie mówię tu o odważności w postaci tej, że dochodzi do jakichś scen erotycznych, nie, absolutnie, ale naprawdę fajnie to zostało przedstawione i przede wszystkim Amanda Waller oraz Peacemaker. Kurczę, jak ja nie lubię tej Amandy Waller, jak ona jest, no nigdy nie uważałem jej za, nie mówić charyzmatyczną, ale w ogóle kobitkę taką z jajem. Owszem, w jakichś częściach komiksów gdzieś ze świata DC ona w miarę jeszcze jako tako się prezentowała. Natomiast tutaj jest to kawał potwornej baby, której absolutnie nie da się lubić, która ma tak wybujałe ego, która w tak ogromnie chamski i można by też powiedzieć w sumie na swój sposób przewidywalny, ale jednak to, co robi, tylko żeby pokazać, że to ona ma rację, że to ona tą władzę gdzieś sprawuje, absolutnie mi to nie pasi. Jest no, potrzebna, ale tylko psuje tą całą fajność tego komiksu, ale w tym pozytywnym sensie. No i tutaj Dr. Hate, który się pojawia, nie Fate, nie myślcie Hate, i te wszystkie jego następstwa związane z tą właśnie, z tym szaleństwem, właśnie z tym światem bestii, też fajnie zostało tutaj przedstawione. Naprawdę, trzyma to poziom. Dziękuję Tomie Taylorze, że po raz kolejny dałeś mi coś, co naprawdę czyta się mi przyjemnie. Owszem, mówię, nie jest to idealne, ale jak na komiks superbohaterski ja uważam, że świetny mimo wszystko. I tutaj zdania nie zmienię. Po prostu czytało mi się to fajnie. Czekam na kolejny właśnie tom drugi, co tam się wydarzy, bo no dzieje się dużo i dużo cliffhangerów na koniec i dużo takich niejasności, troszeczkę wręcz przerażenia, które się pojawia, zastanawiając się, co będzie dalej, jak to się rozwinie. Naprawdę jestem mocno zaciekawiony. Seria zmienia się, bo zmienia się i Pokolenie, zmieniają się też niekiedy, mam wrażenie, odbiorcy młodsi, którzy oczekują troszeczkę innych schematów. My, starzy wyjadacze, troszeczkę na tym ubolewamy, ale ja mimo wszystko dalej mam nad wyraz dużą dozę takiej wdzięczności, przede wszystkim zaufanie do tych twórców, że jednak lepiej lub gorzej, ale jednak dają jakoś radę i w miarę fajnie prezentują nam te historie, które możemy czytać. Ja się bawię cały czas świetnie i wy, gdybyście chcieli, też macie taką możliwość, bo możecie kupić ten komiks. Tutaj gdzieś na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam was do tego. Tak samo jak abyście kliknęli subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Może chcecie wesprzeć moją twórczość poprzez Wspieram to na kanale YouTube'owym, też możecie, ale najważniejsze to też, abyście na koniec skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Ciekaw jestem też waszych opinii i tego, czy to cały czas zmienna, troszeczkę chwalebna, ale i narażająca te komiksy na niestety trochę moje narzekanie wam pasuje. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.